Hej, cześć, witajcie z tej strony Wiktor i, no, czyli gemeser w sumie. I dzisiaj sobie gramy w War Robots. To jest chyba 10. odcinek, jak się nie mylę, więc pierwsza dyszka wypadła. No. I no ogólnie na te roboty, co tutaj mam, no to się nie patrzcie. Ogólnie możecie zauważyć, dawno nie nagrywam w ogóle War Robots. No. Dobra, przejdę szybko. No, wymieniłem sobie kilka pająków, ponieważ no, zostawiłem tylko jednego, bo jeden, no, dobry jest. Po pierwsze, a po drugie ma załogę taką, która leczy jakby. Ach, te aktualizacje to jednak coś. No i zmieniłem sobie właśnie teraz na takiego typka, no i mi się im dobrze gra. Nie wiem, czy wam się dobrze gra w sumie. Zmieniłem sobie na tego typka. Ogólnie na początku nie planowałam w ogóle na tego typka zmienić. Po prostu zmieniłem, bo wcześniej miałem tam pająka, który miał minigany, w ogóle mogę pokazać wam te pająki. <laughs> No. A, i jeszcze miałem tego Starkera, bo on też dobry, spoko jest. No, te minigany miał. A później to jeszcze ten. No taka to historia jest. Ale ja, no jak mówiłem, no możecie zobaczyć na mój ten hangar. I po pierwsze dzisiaj sobie tak porobimy, odpakujemy skrzynię. No i się nic nie tropnie. 10! Brawo! Mi zawsze tam tropi po 7, a teraz 10. Więc brawo. Napiszcie w ogóle, czy... A oczywiście zasubskrybujcie i zalajkujcie, w ogóle zapomniałam o Jezu. No to napiszcie, czy kiedyś otwieraliście tą za 1000. A jak już, to napiszcie też, co wam wytropiło, bo to są naprawdę bardzo dobre rzeczy. I ogólnie, no nie nagrałem tego, sorki, bo odpakowałem to i mi tropnęło to. Możecie też napisać, co wam tropnęło. Czy się cieszę? No bardzo się cieszę, bo właśnie dzisiaj chciałam ogólnie specjalny, bo taki troszeczkę specjalny, bo jest potyczka. Potyczka jest bardzo fajna. W tym sensie, że na przykład sobie dajmy do bitwy. No, dobra, Sobie to do bitwy. Ona jest, no, jedna z najdziwniejszych, bo to są same latające roboty, uwierzcie mi, one latają tak. W ogóle jak ja to zobaczyłem, to takie wow, co się stało? Ja nie wierzę. Wszystkie roboty latają w nieskończoność, serio. To nie jest tak, że one sobie latają na przykład, nie wiem, ileś tam czasu. Nieskończoność latają i to jest wow. To jest takie... No i wyłączyłem to najgorzej. To jest bardzo wow. O, laser. W ogóle tym laserkiem też dużo sobie porobiłem. Jak wcześniej grałem. No to jest naprawdę mega spoko. I właśnie mi się podoba to, co wylosowałam. Pokazywałam w ogóle wam to. Zaraz wam to pokażę, jakie to jest epickie. Czekaj, no zabić mnie, zabić mnie proszę. Zabijcie mnie. Dobra. I to jest tutaj Ao Yun. Ten ostatni, piąty. Dobra. I na razie on jest spoko, ale on startuje mega fajnie, patrzcie. Jak jakiś ten. Nie wiem w sumie jak to. Ale tak leci, no też spoko. Mi się on ogólnie podoba. Dużo bym chyba nie zrobił. Bo właśnie, o. To jest za epickie. Coś. Nie mogę w niego wtrafić. Nie to, że jestem słaby czy co, ale w niego nie mogę trafić. Dziwny typo jest. Albo ja nie umiem latać, nie wiem. Latać w ogóle, lol. <laughs> O nie! I mnie zniszczy! Czemu? On jest za mocny. Według mnie na ten tryb on jest za mocny. To jest właśnie ten. Jakby ktoś się pytał. To jest właśnie ten typ. W ogóle sobie wystartujemy. Nie latam w ogóle, tu i prawie każdy lata. No dobra, to, o, widzisz, wystartował. Więc... No i to jest za dobre według mnie. I kill, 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 kill. Czemu nie ja? No dobra. Kolejny. Będzie kill. Będzie kill. Nie będzie kill. Ajajajajajajaj. Chłopaki, pomóżcie. O! No, moi sojusznicy bardzo jakoś nie pomagają, jak widać.
Dobra, wezmę sobie latanie. O! To we mnie strzela. Idź, idź. Niech idzie stąd. Albo nie, dobra. Nie idź stąd. Chętnie się z tobą pobawię. Idź, idź, idź. No i gin, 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 kill. Kill jest, kill. Trzeba się ekscytuję killem tego, nie wiem. W tamtej bitwie w ogóle miałem 4 kille pod rząd. Napiszcie, jaki wasz rekord, bo mój to chyba 5 killi. I jak się nie mylę. Nie wiem. W sumie. No ale 4 w tamtej zrobiłem. Pod rząd oczywiście, pod rząd. To nie jest tak, że na jednym robocie zrobiłem 4 właśnie kille. No bo ogólnie w bitwie to się więcej robi, co nie? Double kill. O, teraz już double kill. Później triple kill chyba, później już nie mogę nigdy zapamiętać tej. Na pewno triple kill nie będę mieć. Jakie dalej? Później polecam tego typa. Też fajne. Ostatnio w ogóle wygrałam chyba nim. Tak, chyba było 1 na 1? Coś tak. Wygrałam typem. No tak spoko jest ogólnie, ale... Nie wiem. Tak. Ale zaraz koniec, będziemy musieli kończyć odcinek. Ja tu się jeszcze... O, kill. Kolejny kill. A w ogóle w niego trafię? Chyba nie. Jak w ogóle wszedłem w skrzynię. Ja tu sobie na lądzie nie ma co, wszyscy latają na lądzie. Ktoś zacznie latać. No i powiem wam, że aż mnie ciekawi, jak wygląda właśnie rozgrywka na tych większych poziomach, bo napiszcie w komentarzach jedne słowo, czy wy macie te czy dla was to normalność, że wszyscy latają sobie na mapie, nikt nie chodzi, czy jednak nie? Bo mi się wydaje, że nie, bo jednak to jest potyczka. Jednak to nie, ale to jest chyba pożar albo coś takiego. W komentarzach. To jest, no i zginę znów. Ogólnie nagrałem odcinek, dawno było w sumie, nagrałem odcinek z Brawl Stars.
Ale lagi mam. Dobra. No i zginę. Nie mają już. Jestem sam na pięciu. Da się też tak przerwać? No tak to też się da przegrać w sumie. Dobra, już koniec bitwy. Nikogo nie ma na polu, no. A czemu? Nie wiem. <laughs> No dobra, no. <laughs> Ja jeszcze nie mam tego poziomu, ale właśnie jak mówiłem, no mam te 1000 punktów wylosowałem. Może za niedługo będzie. To tam wie w ogóle. Mogę wam w ogóle pokazać. Jak chcecie ja w ogóle golda. Chodzi o golda, to ja zbieram na ten nowe miejsce w hangarze. Tak się ciężko zbiera. Ogólnie, no powiem tak. Napiszcie w komentarzach, czy też trolujecie gierkę, bo ja widzę, niektórzy trolują gierkę i wiecie co robią? Patrz, tu jest takie działko i oni zamiast tego działka biorą sobie tarczę, rozumiecie? To ja tego nie rozumiem. Normalnie ja nieraz widzę o takich typów. A w sumie to już nie mam tych robotów chyba. Tego w ogóle mam w hangarze, nie wiem dlaczego. O. Tak. Golemy nie chcę sprzedawać, tego bym w sumie mógł sprzedać, ale nie chcę. Tego chyba za niedługo sprzedam. Tego też. Tych golemów kiedyś miałem dużo, a Patton kiedyś podobno... No kiedyś, znaczy nie podobno w sumie. Kiedyś mi się tak dobrze im grało, że serio. Naprawdę na start mogę bardzo polecić. Teraz taka porada. Poradnik trochę bym powiedział. Na start, jak nie wiem, macie tego lub tego, to nie kupujcie takich więcej, serio, to jest według mnie wytraca kasy. Zbierajcie bardzo, nawet kiedy by to trwało wieczność, zbieracie na Pattona. Z Pattona później macie ten. A uzbrojenie jakie, no to tutaj miałem. Przynajmniej takie mi się najlepiej grało. Więc jak chcecie... O, zamiast pina w sumie bym wziął, dał piniatę, ale jak chcecie.
Czego?
No później tam leci Salker. Ten już w ogóle ten.
Sałatkę chcę zrobić, ale dziwnie.
Tego też później polecam kupować po tym batonie.
Sałatkę Warzywa takie, pomidorki, ogórki, rediska.
Na razie.
Gdzie jest w ogóle golem? Czy golem podrożał? Gdzie jest golem? Dziwne. Nie mam pojęcia. Nie ma golema? Usunęli go kiedyś? Naprawdę go usunęli. Napiszcie w komentarzach, ja już tutaj nie będę przedłużać odcinka po prostu. Ogólnie na tego zbieram. Tego. Ej, ten w sumie double jump. Ten mógł dodać. Dlatego zbieram mega długo już zbieram. Mam nadzieję, że mi się będzie bardzo opłacać. Dobra, może nagram odcinek z poradnikiem. To jest mój poradnik będzie, ale jak coś teraz dobra. Więc papa, trzymajcie się, zasubskrybujcie kanał.